Nazywam się Adam Gorycki, jestem zwykłym kielczaninem i chciałem się zwrócić z gorącym apelem do wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego. Radni kieleccy, a w tym radni z Prawa i Sprawiedliwości, chcą przenieść siedzibę teatrzyku kukiełkowego Kubuś, serwującego rozrywkę dla dzieci, do katowni gestapowskiej przy ulicy Zamkowej w Kielcach. Autorem tego plugawego pomysłu jest były prezydent miasta Kielce Wojciech Lubawski, czyli pański znajomy. I dlatego przypominam, pięć lat temu, w dwa tysiące osiemnastym roku, napisałem do pana, panie wicepremierze, prośbę, aby interweniował w tej sprawie. Wysłałem panu trzy listy pod rząd. Na żaden nie dostałem odpowiedzi. Natomiast swego rodzaju odpowiedzią była wizyta, która nastąpiła zaraz po tych listach wczesnej wicepremier Beaty Szydło w Kielcach, która publicznie w Kielcach zadeklarowała, że Wojciech Lubawski ma pełne poparcie Prawa i Sprawiedliwości. Czyli, że Prawo i Sprawiedliwość popiera pomysł Wojciecha Lubawskiego, aby przenieść teatrzyk Kubuś do katowni gestapowskiej przy ulicy Zamkowej w Kielcach. Bo przecież gdyby tak nie było, to Beata Szydło mogłaby powiedzieć, że państwo popieracie Wojciecha Lubawskiego, ale nie popieracie jego pomysłu przeniesienia teatrzyku Kubuś. Jak bardzo jest to szkodliwy pomysł, długo by można było opowiadać. Ja w dwóch słowach króciutko, żeby nie zabierać panu czasu. Po pierwsze, teatrzyk przeniesiony do katowni gestapowskiej, wokół której mordowano i w której torturowano i mordowano Polaków i Żydów, wyrządzi potężną krzywdę psychiczną, moralną i duchową dla dzieci, które będą tam przyprowadzone. Po drugie, zniesławi Kielce, zniesławi Kielczan. Zaczną nas znowu nazywać antysemitami, hitlerowcami Albo jeszcze gorzej, bo w cywilizacji europejskiej, naszej cywilizacji europejskiej nie mieści się coś takiego w standardach, żeby w miejscu tragicznej śmierci robić sobie zabawę, robić sobie nawet taką niewinną dla dzieci, a może szczególnie właśnie taką niewinną dla dzieci i jeszcze wciągać w to dzieci. Także możemy zostać za to wyśmiani i Kielce mogą zostać z tego powodu zbojkotowane, a w tym kieleckie produkty, a w tym kieleckie instytucje, na przykład Targi Kielce, albo Kielecki Teatr Tańca, albo słynny kielecki majonez. Ktoś może się zaśmiać w tym momencie, proszę Państwa, są konkretne pieniądze, które my, Kielczanie, przez to możemy stracić. I jak powiedziałem, cześć, a tego za pieniądze się już nie kupi. Po trzecie, zostaną pohańbieni sami zamordowani w tym miejscu, same ofiary. A przypomnę, że duża część spośród zamordowanych przy ulicy Zamkowej w Kielcach więźniów to byli Kielczanie. Jest to dla nas, żyjących Kielczan, upokarzające, że na grobach naszych przodków ktoś ma się bawić. To jest odbieranie nam żyjącym godności. Tym jest plucie w twarz zamordowanym Kielczanom. Jest to bardzo podłe. I po czwarte, Rada Miasta Kielce upoważniła prezydenta miasta Kielce do wnioskowania o dofinansowanie tej przebudowy z pieniędzy europejskich i wniosek został złożony i pieniądze zostały przyznane, tylko że do tego wniosku nie dołączono informacji i dokumentacji, że Rada Miasta Kielce chce przebudować katownię gestapowską na siedzibę teatrzyku dla dzieci. Czyli pieniądze zostały wyłudzone. Jeśli Unia Europejska, jeśli OLAF, specjalna organizacja zajmująca się tropieniem takich przestępstw, będzie miała dowody, że miasto Kielce pobrało te pieniądze, i jak powiedziałem, nie złożyło odpowiednich dokumentów, nie powiedziało na co, zataiło prawdę, zataiło cel tej przebudowy, to będzie to uznane za złamanie praworządności, a znamy konsekwencje. Pieniądze za praworządność. Kielce stracą dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej. To są cztery bardzo poważne konsekwencje przeniesienia teatrzyku Kubuś, teatrzyku dla dzieci do katowni gestapowskiej przy ulicy Zamkowej w Kielcach. Dlatego są powody, żeby to zatrzymać. I z tych powodów, mimo że minęło pięć lat, a sprawa wciąż nie została załatwiona, postanowiłem jeszcze raz, po raz czwarty do pana, panie wicepremierze, napisać. Oto pismo. Mam nadzieję, że widać. Wysłałem je jako list pocztowy. Tu jeszcze, o, mam nadzieję, że widać, to jest kopia tego pisma. Pismo jest krótkie, dwustronnicowe. O, mam nadzieję, że widać. Znów w tej samej sprawie. No i postanowiłem nagrać ten filmik i zamieścić w internecie, aby znów pana prosić o interwencję w tej sprawie. A mianowicie, aha, może jeszcze powiem, dlaczego to robię, skoro na trzy pierwsze pisma pan nie odpowiedział. Ano, po pierwsze, Wojciech Lubawski, pański znajomy, już nie jest prezydentem miasta Kielce, więc już pan, panie wicepremierze, i Prawo i Sprawiedliwość nie musicie popierać pomysłu Wojciecha Lubawskiego, aby przenieść teatrzyk dla dzieci do katowni gestapowskiej przy ulicy Zamkowej w Kielcach. Po drugie, postanowił pan, panie wicepremierze, wystartować w wyborach do parlamentu z Kielc. No a to chyba zobowiązuje, prawda? No i rzecz trzecia. Gdy w dwa tysiące osiemnastym roku telefonowałem do radnych kieleckich, aby ich prosić o zmianę tej decyzji, rozmawiałem oczywiście z radnymi z Prawa i Sprawiedliwości. Między innymi z Marianną Noworycką-Gniatkowską.
I pamiętam, że rozmowa była krótka i, i pamiętam ją, bo ta pani nagle mi przerwała, jak powiedziałem pierwsze słowa, że chodzi o ten niegodziwy pomysł przeniesienia teatrzyku Kubuś do budynków, i zaczęła na mnie wrzeszczeć przez słuchawkę. A kim pan jest, że pan takie rzeczy opowiada? A jakim prawem? Jak pan może? No, powiem szczerze, mm, zaskoczyło mnie to bardzo. Ale późniejsze zachowanie pozostałych radnych miasta Kielce z Prawa i Sprawiedliwości dało mi do myślenia. Pani Maria Noworycka wtedy bardzo mnie konkretnie poinformowała. Trzeba być kimś, bo dla radnych miasta Kielce z Prawa i Sprawiedliwości taki zwykły Kielczanin jak ja jest nikim. My, zwykli Kielczanie, jesteśmy dla nich śmieciami. Dlatego na moje pisma radni Prawa i Sprawiedliwości nie odpisywali. Dlatego na petycję, którą złożyłem dziewiętnastego lipca tego roku, żaden radny z Prawa i Sprawiedliwości nie odpisał. Na monit, który im przysłałem dwudziestego piątego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, też nie odpisali. Przewodniczący Rady Miasta Kielce Jarosław Karyś z Prawa i Sprawiedliwości na moje pismo, pytanie, któremu wysłałem dwudziestego szóstego lipca, też mi nie odpowiedział i na poprzednie też mi nie odpowiedział, bo dla radnych kieleckich z Prawa i Sprawiedliwości my, tacy jak ja, zwykli Kielczanie, jesteśmy nikim, jesteśmy zerem. Dlatego ja tej sprawy w Radzie Miasta Kielce nie załatwię. Natomiast pan, panie Jarosławie Kaczyński, jest wicepremierem rządu Rzeczypospolitej i przewodniczącym partii pod nazwą Prawo i Sprawiedliwość. Dlatego pan dla radnych kieleckich jest kimś, a ja i my, Kielec, my, my zwykli Kielczanie, dla radnych miasta Kielce z Prawa i Sprawiedliwości jesteśmy nikim. I dlatego to pan może tę sprawę załatwić i dlatego pana o to proszę. A o co pana proszę? Ostatnie dwa słowa. Proszę pana o to, aby pan publicznie zechciał poświęcić tyle, minutę dla miasta Kielce. Jest okres wyborczy. Pan codziennie spotyka się z wyborcami, ma konferencje prasowe, odpowiada pan na pytania. Gdyby pan zechciał podczas jednego z tych spotkań, czy dziś w czwartek, czy jutro, w piątek, czy w sobotę, czy w niedzielę, gdyby pan na końcu takiego spotkania zechciał powiedzieć, a teraz słowo na temat Kielc. I gdyby pan zechciał publicznie, do kamery, dla dziennikarzy zechciał powiedzieć, po pierwsze, że się pan, pan i Prawo i Sprawiedliwość wycofujecie z poparcia pomysłu przeniesienia teatrzyku Kubuś do katowni gestapowskiej przy ulicy Zamkowej w Kielcach. Po drugie, że uważacie, że ten pomysł jest plugawy, niegodziwy, barbarzyński. I po trzecie, że z tego powodu, z tych dwóch powodów, prosi pan radnych miasta Kielce, zwłaszcza radnych miasta Kielce z Prawa i Sprawiedliwości, aby podjęli uchwałę zmieniającą poprzednie uchwały, aby już teatrzyk Kubuś nie został przeniesiony do katowni gestapowskiej przy ulicy Zamkowej w Kielcach. To jest moja prośba do pana. Jestem przekonany, że pan jako ktoś, jako wicepremier, jako przewodniczący partii na pewno przekona kieleckich radnych, no, z własnej partii to na pewno pan przekona. Natomiast myślę, że i inni, jak pana posłuchają, pańskich argumentów, a nie musi pan dużo mówić, minuta naprawdę wystarczy. Ja to powiedziałem chyba w trzydzieści sekund. Jakby pan to zechciał powiedzieć publicznie do kamery, to sprawę może załatwić i ocalić kieleckie dzieci, pamięć o zamordowanych Kielczanach i przyszłość miasta Kielce i Kielczan. I żeby było jasne, jeżeli pan uważa, że jednak polskie dzieci powinny się bawić w, ges- w, kat- w katowni gestapowskiej, w której Niemcy torturowali i mordowali ich pradziadów i prababki, to proszę nic nie robić.
Ja pana poprosiłem, powiedziałem czwartek, piątek, sobota, podałem cztery dni. Może na te cztery dni się umówmy, jeśli pan pozwoli, dobrze? Ja za chwilę zamieszczę ten film w internecie i mam taką prośbę, do niedzieli. Gdyby pan tę minutę dla Kielc poświęcił i dla województwa świętokrzyskiego, bo w tym więzieniu byli torturowani i mordowani również mieszkańcy z bardzo wielu sąsiednich miejscowości. Gdyby pan dla nas poświęcił tę minutę, a jak pan tego nie zrobi do niedzieli przez cztery dni, to będzie to dla nas jasny komunikat, że pan nie zmienił zdania i że pan i Prawo i Sprawiedliwość dalej popieracie pomysł przeniesienia teatrzyku Kubuś do katowni gestapowskiej przy ulicy Zamkowej w Kielcach, aby dzieci, małe dzieci bawiły się w miejscu, w którym Niemcy torturowali i mordowali ich pradziadów i prababki. Dziękuję.